To jest program Kętrzyn dzień po dniu. Justyna Drozd, zapraszam. W Kętrzynie może powstać 200 nowych mieszkań. Uniwersytet Trzeciego Wieku zainaugurował nowy rok akademicki. Wyjątkowa publikacja na jubileusz Bazyliki Świętego Jerzego. To może być pierwsza taka inwestycja w województwie warmińsko-mazurskim. Wczoraj podpisano list intencyjny w sprawie budowy w Kętrzynie 200 nowych mieszkań. Inwestycja ma zostać zrealizowana w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus. Plan zakłada budowę budynków na dwóch miejskich działkach przy ulicy Jaśminowej w Kętrzynie, a pierwsze mieszkania mogą być gotowe już za 1,5 roku. List intencyjny w sprawie współpracy w tym zakresie podpisali burmistrz Kętrzyna oraz przedstawiciele Polnord S.A., Grupy Waryński S.A.
Ten program spełnia jakby dwie rzeczy. Z jednej strony współpraca z bardzo poważnymi firmami, a z drugiej strony bardzo dziękuję panu wojewodzie i panu posłowi za to, że za ułatwienie i za pomoc w realizacji, w podpisaniu tego listu intencyjnego po to, żeby ta współpraca ruszyła. Jest to bardzo ważny program dla Kętrzyna i chyba nikogo o tym przekonywać nie trzeba, natomiast tak się składa, że realizujemy też program drugi cel, drugie zadanie, drugi temat, to znaczy nawiązanie współpracy z bardzo poważnymi firmami, bo o rozwój biznesu też tutaj chodzi.
Pan burmistrz poinformował nas, że miasto jest zainteresowane tym programem, że podejmie uchwałę i podjęło o przystąpieniu do tego programu rządowego i chcemy ze wszech miar podkreślić, że jest to program, który my biznesowo oceniamy jako bardzo pożądany, bardzo potrzebny i uważamy, że realizując inwestycje mieszkaniowe w Warszawie możemy też taki projekt tutaj w Kętrzynie przeprowadzić.
Miałem okazję tutaj parę tygodni temu wizytować i te działki. Uważam, że one są bardzo perspektywiczne. Co najważniejsze, te działki wskazali sami mieszkańcy, więc tutaj myślę, że nie będzie żadnych obiekcji i chcemy tutaj pobudować naprawdę bardzo ładne, bardzo funkcjonalne, bardzo porządne domy we współpracy z władzami wojewódzkimi, z władzami gminnymi. I myślę, że ten program, to program Mieszkanie Plus, który zaczyna się w Kętrzynie, on będzie promieniował na całe województwo warmińsko-mazurskie, gdyż tutaj ogromny głód mieszkań jest Dostrzegany przez nas i widzimy w tym rządowym programie szansę na to, by ludzie mogli godnie mieszkać.
Kętrzyński samorząd od kilku miesięcy prowadzi rozmowy w sprawie realizacji programu Mieszkanie Plus. Jednym z elementów przygotowań do jego wdrożenia była ankieta, w której urzędnicy pytali mieszkańców o standard wykończenia mieszkań, ich wielkość czy preferowaną ilość pokoi.
Oprócz tego, że mieliśmy zainteresowanie na określonym poziomie przy okazji ankiety, to codziennie ludzie mnie zaczynają pytać już, bo ten temat Mieszkanie Plus i o tym, że mówimy i że jednak będziemy realizować, stał się w Kętrzynie widać znany i ludzie przychodzą i pytają, codziennie mam zapytania o to. Także tutaj wydaje się, że jeśli idąc tym programem, jesteśmy w stanie prawdopodobnie dać atrakcyjną ofertę mieszkańcom i myślę, że to będzie dobrze przyjęte.
W naszym województwie według stanu na koniec ubiegłego roku w 24 gminach naszego województwa samorządy zaanonsowały czy zadeklarowały przekazanie działek pod program Mieszkanie Plus. W wielu miejscach trwają analizy finansowe tych przedsięwzięć. Cieszę się, że tutaj w Kętrzynie ten proces postępuje, że jesteśmy już bardzo blisko rozpoczęcia realizacji tego programu.
Ja bym chciał podkreślić, że to, tak jak mówiłem, to jest pierwsza taka inwestycja w województwie warmińsko-mazurskim. Mam nadzieję, że za przykładem Kętrzyna inne samorządy także troszeczkę przyspieszą w swoich rozmowach, w swoich pracach i tych mieszkań z tego programu będzie jak najwięcej.
Aktualnie trwają analizy finansowe przedsięwzięcia. Wakacje się skończyły i pora wracać na uczelnię, mówią zgodnie słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy właśnie rozpoczęli nowy rok akademicki.
To już jest 14. inauguracja od 2006 roku. Przybyło nas <clears throat> bardzo dużo osób, bo było wtedy, kiedy rozpoczynał się uniwersytet, było 50 osób. W tej chwili jest 222 osoby i 29 osób czeka jeszcze na przyjęcie.
Uniwersytet, w ogóle nauka, studia, one przedłużają nam młodość. Myślę, że tym osobom, seniorom też niedługo pewnie, przedłuża w pewnym sensie młodość po prostu i to jest też taki element bardzo ważny w tym wszystkim.
10. rok chodzę na uniwerek.
I dlaczego pani chodzi?
Dlatego, że Uważam, że jest bardzo interesujące są wykłady i niestety wiedzę trzeba pogłębiać, dużo ciekawych rzeczy, a do tego jeszcze integracja wspólna, wspólne wyjazdy do opery, gdzie możemy troszeczkę kulturalnie się oderwać, bo wiadomo, że u nas w Kętrzynie teatru nie ma.
Mam dużo czasu na emeryturze, a tu są ciekawe zajęcia i koleżanki, także cieszę się bardzo, że mogę korzystać. I wycieczki.
Najczęściej korzysta?
No, z imprez, <laughs> z wyjazdów, w ogóle i z wykładów, bo są ciekawe.
Uważam, że trzeba dalej rozwijać umysł, bo niestety w naszym wieku musimy rozwijać, bo wiadomo, że wszystko później zanika. Bardzo się cieszę i do tego mam wspaniałe koleżanki, mam bardzo dużo wspaniałych koleżanek i się cieszymy tym wszystkim. Nasze ostatnie, jak to się mówi, lata upływają w wzajemnej koleżeńskości, wzajemnymi spotkaniami, no i wymianą swoich poglądów na pewne sprawy i tematy.
Byłam na początku 2 lata, skończyłam i teraz rok temu rozpoczęłam następny etap. Także bardzo jestem zadowolona, że mogę uczestniczyć w zajęciach. No, jest to jakaś taka odskocznia od szarego, codziennego życia. Oczywiście jest spotkanie z ludźmi, z wykładowcami, różne zainteresowania, można pogłębiać wiedzę.
Nauka, no to tak można by powiedzieć, że w jakiś sposób się rozwijamy, bo mamy wykłady na różne tematy, na temat filmu, zdrowia, więc niektórzy sobie tą wiedzę uzupełniają, ale przede wszystkim to jest też spotkania w różnych sekcjach. Mamy basen, mamy aerobik w wodzie, mamy gimnastykę, mamy sekcję rowerową, w której na przykład ja uczestniczę, bierzemy udział w olimpiadach seniora, także czas jest naprawdę wypełniony i spełniamy go pozytywnie.
Plany są szerokie. W dalszym ciągu będziemy prowadzić zajęcia z gimnastyki, z jogi, z tańców, z basenu będziemy korzystać, wyjazdy, Nordic Walking, rowerowa sekcja, sekcja turystyczna już przygotowuje nam wyjazd do sanatorium w Turcji, ośmiodniowa wycieczka do Krakowa przez Częstochowę, a w drodze powrotnej przez Wadowice wracamy. Wyjazd do <laughs> już w listopadzie, pierwsze w październiku do teatru w Jaracza na naszą klasę, a w listopadzie 10 jedziemy do Białegostoku, do Filharmonii.
Do Opery Podlaskiej na upiór w operze.
Jest nas ponad 200 osób i naprawdę ludzi w różnym wieku, bo my może tam jesteśmy po 60, są i po 80, ale naprawdę tutaj te panie tak dają radę we wszystkim. Czasami my ich musimy gonić, czy na basenie, czy na gimnastyce, także bardzo polecamy.
Bazylika Świętego Jerzego to jedna z pereł Kętrzyna, która ma już 660 lat. Tak dostojny jubileusz podkreśla wydana książka z historią kościoła.
Mam sentyment do tego kościoła, bo zawsze mi się kojarzy z domem. Chociaż Kętrzyn nie jest moim miastem rodzinnym, ale od 40 lat jest moim domem. I zawsze jak wracam do Kętrzyna, to najpierw widzę sylwetkę kościoła Świętego Jerzego i to jest taki znak, że jestem u siebie. I z sentymentu również przyszłam tutaj na to spotkanie. No i bardzo się cieszę, że taka publikacja została wydana również z tej okazji.
Chcemy, aby ta niezwykła świątynia była promowana w jakiś sposób w środowisku, a jeżeli będzie taki album, który nie tylko pokazuje obecny stan, ale i również zawiera historyczne fotografie.
Czytelnicy będą mieli możliwość obejrzenia całej dokumentacji tej przedwojennej, którą robił Ernest Witt, plus to dzisiejszy wygląd tego kościoła. To będzie takie kompendium.
Są rzeczywiście bardzo piękne ilustracje obejmujące i stare pocztówki, i plany tej świątyni. To jest bardzo ciekawe i bardzo dobrze, że jest zgromadzone w jednej pozycji, więc można sobie poświęcić czas właśnie na takie szczegółowe przejrzenie i zobaczenie tych detali, których na co dzień się nie widzi po prostu. I pod tym względem jest to na pewno bardzo wartościowa pozycja i cieszę się, że ją mam.
Składa się z dwóch części. Pierwsza część historyczna opisuje historię tego kościoła, przetykana zdjęciami. Potem jest opis bryły, czyli opis z wnętrza, opis poszczególnych elewacji. Potem wchodzimy do środka, opis wnętrza i najcenniejsze zabytki ruchome, czyli ambona, ołtarz i prospekt organowy, plus te płyty nagrobne, które ocalały. Druga część składa się już z części ilustracyjnej. Tam jest przedstawiona cała dokumentacja zdjęciowa, ikonografia.
My żeśmy swoich dzieci tutaj do pierwszej komunii Podawali, nie?
Bo my jesteśmy, nie tak dawno przyprowadziliśmy się do miasta Kętrzyna, ale pochodzimy z najbliższej miejscowości, gdzie kiedyś też należeli do tego kościoła. A teraz już byliśmy jakiś czas oddzielną parafią i wróciliśmy z powrotem do tej bazyliki.
Zdecydowaliśmy przejść do Kętrzyna, zamieszkać do Kętrzyna, żeby być blisko tego kościoła i pomocy w razie jakiegoś nieszczęścia.
I teraz ten kawałek historii będziecie mieć w tej książce.
Tak, i ten kawałek historii będziemy uwiecznienie mieć w tej książce.
Dokładnie.
To wszystko będzie pewną promocją tej świątyni, która obchodzi 660-lecie jako Kościół Świętego Jerzego. Natomiast w tym roku też przypada 20-lecie bazyliki, a więc ogłoszona bazylika przez papieża Jana Pawła II, znaczy podniesiony kościół do godności bazyliki za staraniem byłego proboszcza, księdza prałata Mieczysława Żuchnika, świętej pamięci już, i staraniem księdza arcybiskupa metropolity warmińskiego. No więc ta świątynia jest bazyliką i cieszymy się też, że taką godność ma, bo jest piękna, jest monumentalna, jest stara.
Ja myślę, że generalnie bazylika to jest taka perełka kętrzyńska. A jeśli popatrzymy na jakieś stare ryciny, rysunki, malowidła, to i Kętrzyn, to bazylika jest stałym elementem. Wielki szacunek dla wszystkich tutaj, dla księdza proboszcza, dla Rady Parafialnej Parafian za to, że utrzymują ten obiekt w takim stanie. Staruszka ma 660 lat, ale jest w fantastycznym stanie i trzeba o nią dbać.
To wartość nie tylko miasta Kętrzyna, nie tylko powiatu, ale śmiem zaryzykować taką tezę, że całego regionu. Nie byłoby Kętrzyna, nie tylko tego współczesnego, ale również tego Kętrzyna dawnego, gdyby nie ten kościół, gdyby nie to miejsce, gdyby nie ta parafia. Jest to niezwykły obiekt, wielka perła naszego miasta, który gromadzi wspólnotę parafialną, ale jest też symbolem pewnej tradycji, kultury i naszej historii.
Dwóm wielkim Polakom, świętemu Janowi Pawłowi II oraz kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu, oddano po raz kolejny hołd na lotnisku Kętrzyn-Wilamowo.
Zawsze takie wydarzenia nas łączą jako katolików, nie tylko jako też Polaków. I myślę, że taką postacią, którą łączy nas zawsze i łączył, prawda, i będzie łączył, jest święty Jan Paweł II i przyszły błogosławiony, jak dowiedzieliśmy się w czwartek po tej decyzji, która zapadła w Watykanie od Ojca Świętego Franciszka, przyszły błogosławiony, czyli kardynał Stefan Wyszyński. Taki człowiek Jak kardynał Stefan Wyszyński zdarza się raz na 1000 lat, dlatego też nieprzypadkowo został nazwany prymasem tysiąclecia, więc w tym chociażby, prawda, określeniu widzimy, jak jest to ważna postać dla Kościoła katolickiego, dla nas, dla Polaków. To miejsce jest związane przecież też z kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Lotnisko Wilamowo jest bardzo ważnym miejscem, ponieważ dokładnie z tego miejsca 6 sierpnia 1954 roku kardynał Stefan Wyszyński odleciał samolotem, został przewieziony do trzeciego miejsca uwięzienia. Tutaj został przywieziony na to lotnisko ze Stoczka Klasztornego, a więc z drugiego miejsca uwięzienia, tam gdzie obecnie jestem kustoszem, i samolotem stąd został przetransportowany, przewieziony do trzeciego miejsca uwięzienia na południe Polski, do Prudnika Śląskiego i umieszczony w klasztorze Ojców Franciszkanów.
Szybciej niż nam się wydaje, naszą przyszłość napędza elektromobilność. Dlatego Fundacja Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich po raz drugi zorganizowała Warmińsko-Mazurski Kongres Elektromobilności w Giżycku. Wymiana samochodów spalinowych, rozbudowa infrastruktury elektroenergetycznej i odnawialne źródła energii. To tylko namiastka tego, co nas czeka za chwilę, bo szybciej niż nam się wydaje, naszą przyszłość napędza elektromobilność.
Jest to przyszłość. Świadczą o tym kongresy, konferencje, spotkania organizowane w Polsce. Średnio 2 razy w miesiącu można spotkać w kalendarzu wydarzeń właśnie konferencję związaną z elektromobilnością.
A to idealna baza wiedzy w temacie innowacyjnych rozwiązań i z zakresu promocji turystyki.
Pojawia się jakby nowa jakość też turystyki, tak? Bo nie każdy na przykład chce jeździć rowerem i pokonywać 200 km, bo nie ma takiego zdrowia, takiej kondycji, a przy wsparciu elektrycznym spokojnie może taką trasę sobie pokonać.
Dlatego Fundacja Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich zorganizowała w Giżycku po raz drugi Warmińsko-Mazurski Kongres Elektromobilności. Ekologiczny transport ma tu szczególne znaczenie, by zachować dziedzictwo naturalne i unikalne walory przyrodnicze tego regionu.
To jest bardzo ważne, żeby na Wielkich Jeziorach, w takiej unikatowej krainie też dbać o spokój, ciszę, o komfort korzystających, ale też i przyrody.
Oprócz samej konferencji są też te rozmowy kuluarowe, w których też bardzo wiele informacji się wymienia. Samorządy ze sobą rozmawiają i bardzo często na tego typu spotkaniach są obalane różnego rodzaju mity i nieprawdziwe informacje.
Rozwój elektromobilności poza poprawą jakości powietrza w Polsce może stworzyć dużo większy komfort podróżowania, o czym dyskutowali eksperci na panelach.
Tutaj nie wymieniamy filtrów, nie wymieniamy olei, nie wymieniamy tak często klocków, bo w elektryku możemy na jednym układzie hamulcowym przejechać nawet 300 tysięcy kilometrów, więc ten samochód nasz eksploatacyjnie praktycznie nie kosztuje. Już o różnicy w ładowanie a tankowanie to jest praktycznie w niektórych przypadkach, jeżeli ładujemy w domu, nawet dziesięciokrotnie tańsze od auta spalinowego.
I choć publicznych stacji ładowania nadal jest zbyt mało, to już pierwsza edycja kongresu w Giżycku dała impuls do ich utworzenia w kolejnych miejscach. Teraz dzięki podpisaniu umowy między Fundacją Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich a firmą Heron Electric zacznie obowiązywać Mazurska Smart Strefa Eko.
Które spowoduje to, że powstanie pierwszy w Europie mikroregion turystyczny, który będzie prawdziwym regionem smart. Czyli takim regionem, gdzie będzie można porzucić samochód spalinowy albo dojechać do niego komunikacją publiczną i poruszać się po nim i na wodzie, i na lądzie w sposób czysto ekologiczny, elektryczny.
A nowoczesna aplikacja ułatwi życie niejednemu, kto będzie chciał skorzystać z ładowarki lub z pojazdów elektrycznych w swojej okolicy.
Stworzenie strefy wymusi też i na samorządach, i na przedsiębiorcach to, aby takie stacje ładowania powstały, a jak będzie infrastruktura, tak, no to wtedy zaczną się pojawiać też inne pojazdy elektryczne, tak, bo to jest podstawą każdego rozwoju jest infrastruktura.
Bo innowacyjność związana z rozwojem tej branży w znaczący sposób może przełożyć się na różne dziedziny życia społecznego.
Samorządy już można powiedzieć, że działają w kierunku poprawy tej elektromobilności. W Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska był ogłoszony konkurs na strategię i powiaty, samorządy złożyły ponad 200 projektów, czyli jest taka potrzeba wśród samorządów i na pewno współpraca samorządów z firmami tutaj prywatnymi też będzie wymagana, no, bo to firmy prywatne produkują samochody elektryczne czy też inne pojazdy.
Dodatkową pulę pieniędzy, po którą będą mogły sięgnąć samorządy w ramach przyszłej perspektywy unijnej, przygotowuje Zarząd Województwa.
Dodatkowej jakby w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Inteligentnej Specjalizacji, zwanej w skrócie Zieloną Doliną, czyli przeznaczenie dużych środków unijnych na ochronę środowiska, odnawialne źródła energii, na wszelkie ekologiczne formy wsparcia naszego środowiska, czyli również mieści się w tym elektromobilność.
Pierwsze wnioski z posiadania elektrycznych skuterów wyciąga samorząd Kętrzyna, który niedawno zakupił dwa takie pojazdy dla Straży Miejskiej.
My dajemy przykład dzisiaj, że elektromobilność do Kętrzyna dotarła chociażby przez patrole Straży Miejskiej na elektrycznych skuterach i one są faktem. Zresztą dzisiaj tutaj w Giżycku stoisko Kętrzyna jest widoczne i te dwa skutery można zobaczyć i można Zapytać strażników miejskich, jak się one sprawują i czy przynoszą takie efekty, chociażby ekonomiczne. Bardzo chcielibyśmy, aby wzorem gminy Stawiguda w Kętrzynie pojawiły się małe elektryczne busy i to jest coś, nad czym dzisiaj pracujemy. Poprawiłyby funkcjonowanie komunikacji miejskiej.
Rok wcześniej Lasy Państwowe w ramach programu Las Energii zakupiły aż 16 takich pojazdów i jak sami mówią, na tym nie koniec.
To bardzo dobry program i na pewno będziemy go rozwijali w nadleśnictwie u mnie wewnętrznie, dlatego że już dzisiaj myślimy o rozbudowie floty pojazdów elektrycznych, również pojazdów mniejszych. Pojazd jest ładowany u nas wewnętrznie codziennie, dlatego że generalnie jeździ na dosyć krótkich trasach, kilkudziesięciokilometrowych, 100, może 150-kilometrowych, więc radzimy sobie z ładowaniem u nas.
Elektromobilność to duży krok ku przyszłości, a jej szlak z pewnością wyznaczą zawody o Puchar Świata Pojazdów Wodnych i Lądowych, które odbędą się w przyszłym roku na Mazurach. Sezon dożynkowy już za nami. Tymczasem zapraszamy Państwa na relacje z gminnych dożynek w Nakomiadach. Tegoroczne dożynki w gminie wiejskiej Kętrzyn odbyły się w Nakomiadach. W ostatnich latach organizowano je kolejno w różnych sołectwach.
Dożynki wędrują. Wędrują po największych miejscowościach i są cykliczne, powtarzalne. Teraz mamy Nakomiady, w przyszłym roku będą Łazdoje, Karolewo, Wilkowo i z powrotem.
Wydarzenie odbyło się na terenie szkoły podstawowej w Nakomiadach.
My jako Szkoła Podstawowa w Nakomiadach jesteśmy współorganizatorem, prawda? Gościmy dzisiaj wszystkich tutaj na terenie naszej placówki. No i właśnie za chwileczkę wystąpią nasze dzieci ze szkoły w Nakomiadach.
Najlepsza drużyna to moja rodzina. Kluczowym momentem było oczywiście uhonorowanie rolników. Wójt Paweł Bobrowski wręczył specjalne statuetki, będące podziękowaniem za prowadzoną działalność dla rolników z terenu gminy wiejskiej Kętrzyn.
Jesteśmy dumni, że wójt nas docenił, że nas wyróżnił. I jesteśmy wdzięczni. Współpraca z gminą Kętrzyn się układa bardzo dobrze. Dziękujemy dla wójta, ale również i chcemy podziękować dla pracowników gminy Kętrzyn, z którymi współpraca się układa naprawdę bardzo dobrze, że z jakimi sprawami się tam nie pójdzie, jesteśmy bardzo dobrze obsługiwani.
Bardzo nam jest miło. Myślę, że mobilizuje to chyba tak naprawdę jeszcze bardziej do pracy w jednym szeregu z państwem, którzy od wielu lat prowadzą gospodarstwa. My przy nich to jesteśmy jeszcze cieniasy.
Tak jest. Dużo jeszcze przed nami.
Dużo inwestycji i dużo pracy na pewno.
Dłuższy materiał z gminnych dożynek w Nakomiadach tuż po dzisiejszym wydaniu. Zapraszam jeszcze Państwa w imieniu organizatorów na koncert patriotyczny, który odbędzie się w najbliższy czwartek o godzinie 16 w Zespole Szkół imienia Marii Curie Skłodowskiej. Wstęp oczywiście bezpłatny. Ja za dziś dziękuję. Do zobaczenia.